Witam wszystkich ponownie, słuchajcie, D S pięć. Już mam wszystko porobione, odpowietrzony układ. Teraz pozostało tylko dokręcić tylne łożyska razem z tarczami. Fabrycznie jest trzysta. Mam już ustawiony klucz. Nie wiem, czy będzie widać. Wyłączę światło może. Jest trzysta. No i teraz przystępujemy do tego. Powiem wam, że to nie jest proste, bo trzysta niuta to już... Ja sobie już wstępnie dokręciłem to dla was, dla kliknięcia tylko, że trzeba się natyrać. I na tym polega dokręcenie łożyska. Wtedy macie pewność, że trwałość tego łożyska jest tak, jak przewidział to producent, i macie pewność, że nic się nie będzie działo, nic nie będzie wyło, nic nie będzie szumiało za pół roku, za dwa trzy tysiące. Odpuszczamy sobie kluczyk. Wszystko się kręci ładnie, także operacja zakończona. Idzie kapselek. Trzeba zaciąć nakrętkę, żeby się nie odkręciła i praktycznie tyle. To cała procedura dokręcania łożysk zakończona w D S pięć.